Cześć. Od dwa tysiące ósmego roku zajmuję się tym, że pomagam mężczyznom spełniać ich marzenia w relacjach z kobietami. I powiem Ci jedno. Mężczyzn nie blokuje to, że czegoś nie wiedzą. Blokuje ich tylko to, że nie wierzą w siebie i mają fałszywe postrzeganie świata randkowego, mają fałszywe postrzeganie swojej osoby, kobiet i mają masę ograniczających przekonań. Dlatego wpadłem na pomysł, żeby zrobić taki prosty, banalnie prosty, odporny na jakiekolwiek niedopowiedzenia, nie wymagający wiele czasu każdego dnia, prosty proces zmiany swojej osobowości, opierający się na de-, dekonstrukcji czterech takich najważniejszych blokad, jakie mają mężczyźni, którzy chcą poprawić swoje relacje z kobietami. Bo nieważne, ile będziesz miał wiedzy, jeżeli twoja głowa nie gra, to nic z tego nie będzie. To, co cię tak naprawdę blokuje, to nie jest brak tekstów na randki, to nie jest to, że nie masz sześciopaka, to nie jest to, że kobiety wolą tylko złych chłopców, albo że nie masz fajnego profilu na aplikacji randkowej, albo nie masz fajnych social mediów, albo nie byłeś na jakiejś zagranicznej wycieczce, nie przywiozłeś z niej zdjęć na pół roku do przodu. To nie jest to. To, co cię naprawdę blokuje, to twoja cisza. Cisza, którą wybierasz za każdym razem, kiedy odpuszczasz, kiedy rezygnujesz z siebie, kiedy zgadzasz się na coś, czego nie chcesz, kiedy wchodzisz w relacje, które po prostu są, bo nie wierzysz w to, że stać na coś lepszego, na, nawet na lepszą relację, nie tyle co lepszą kobietę. To jest właśnie wtedy, kiedy nie mówisz prawdy, bo boisz się, że przestaniesz być lubiany przez kobietę czy przez ludzi. To jest właśnie wtedy, kiedy wybierasz dopasowanie się i, być, i bycie miłym, bo tak naprawdę nie wierzysz w to, że ktoś może zaakceptować to, kim naprawdę jesteś. Ile razy obiecywałeś sobie, że następnym razem do niej zagadasz, następnym razem do niej podejdziesz, następnym razem zrobisz coś, co sprawi, że twoje życie będzie zupełnie inne. I wiesz co? Ja się nie dziwię, że ci nie wychodziło. Bo jeżeli miałeś ograniczające cię przekonania, które się uaktywniały w sytuacji mocno emocjonującej i ty odpalałeś stary program, to oczywiste było to, że zrobisz ci, <laughs> zrobisz najbardziej znaną twojej podświadomości rzecz, czyli zachowasz się tak jak wcześniej. Ile razy odkładałeś coś na później? Ty możesz to odłożyć, słuchaj, możesz zamknąć to wideo i masz do tego pełne prawo. Tylko co zrobisz za trzy miesiące na przykład? Znowu nie podejdziesz do kobiety, która ci się spodoba?
A nawet jeżeli to zrobisz, to będzie to szło jak krew z nosa, bo ona po prostu będzie widziała, że ty nie wierzysz w siebie. Czy znowu zrobisz wszystko, aby się w jakiś tam sposób dopasować, będziesz chciał być zabawny, fajny, lubiany, albo powtórzyć jakiś tekst, którego się nauczyłeś z sieci, myśląc, że on ci wejdzie tym razem. Co, znowu będziesz udawał, że wszystko jest okej, choć w środku to cię aż będzie rozrywać? No. A potem co? W nocy co, włączysz kolejny filmik? Albo motywujący, albo taki film, gdzie inni faceci robią dobrze kobietom, na które ty jedyne co możesz zrobić, to tylko popatrzeć przez ekran. Co będziesz znowu trzepał do pikseli? Tak chcesz żyć? Po to się urodziłeś? Ty wiesz, że to nie wypełni tej pustki. Ty to dobrze wiesz. I dobrze wiesz, kiedy zamiast stanąć do życia znowu wybr- wybrałeś to, żeby się schować. Ale to wszystko można odwrócić. I zajmie to o wiele mniej czasu niż kolejne zdobywanie wiedzy, bo żadna wiedza ci nie pomoże, jeżeli w głowie nie jest poukładane. Wyobraź sobie, że wystarczy dwadzieścia osiem dni, jeśli tym razem nie uciekniesz. I wyobraź sobie, że za dwadzieścia osiem dni nauczysz się między innymi mówić nie bez poczucia winy, patrzeć kobiecie w oczy bez zgadywania, czy jej się podobasz, czy nie. Zaczniesz emanować energią spokoju, obecności, będziesz miał decyzję na, na temat tego, co robisz i kobiety będą to czuły. Przestaniesz się błąkać jak, jak wystraszony kurczak z obciętą głową. Przestaniesz czekać, aż świat cię zaakceptuje, tylko to ty będziesz w końcu wybierał kobiety, z którymi będziesz się zadawał. Skończysz zbierać ochłapy z tego, co zostało, bo ty nie miałeś jaj zagadać wcześniej. Przepraszam, że tak mocno, ale ktoś w tym momencie wali po same jajca twoją przyszłą dziewczynę. I będzie ją walił tak długo, dopóki ty będziesz czekał na to, żeby się zebrać sobie i do niej zagadać. Dziwiłeś się wiele razy, jak to jest, że kobieta, która ci się podoba, spotyka się z kimś, kto nie jest wcale przystojniejszy, bardziej umięśniony, mądrzejszy, w żaden sposób nie jest lepszy od ciebie? No, tak się dzieje dlatego, że ty do niej nie zagadałeś. I ja chcę ci pomóc to odkręcić. Ale to trwa dwadzieścia osiem dni, aż dwadzieścia osiem dni. Po pierwsze, zadania codziennie do wykonania są tak banalnie proste i moim zdaniem są tak potężne, że nie zrobić ich to jest po prostu, no, to jest szczyt lenistwa i no, to jest szczyt robienia sobie krzywdy tak naprawdę. Bo wiesz, prawdziwa zmiana nie zadzieje się w weekend.
I zaakceptuj to, że pewne rzeczy t- będą trwały, trwały, trwały troszkę więcej czasu. Tak jak idziesz na siłownię, ćwiczysz biceps, on nie urośnie dlatego, że ty cały weekend machałeś hantelkiem. Co najwyżej możesz go trochę przypalić, ale nie. No nie. Tutaj potrzebne są inne, inne rzeczy. Ty musisz mieć czas na to, żeby pewne zmiany się zagnieździły na stałe. Po to to jest potrzebne. Ty musisz zacząć patrzeć na to, jak te poszczególne zadania wpływają na to, jak ty inaczej patrzysz na świat. Patrzysz na kobiety, patrzysz na siebie, patrzysz na wszystko, co się dookoła ciebie dzieje. Trzeba trochę więcej czasu, aby rozbroić stare przekonania i zbudować nową tożsamość, która się nie rozsypie przy pierwszym odrzuceniu. Twierdzisz, że nie masz dwudziestu ośmiu dni na co? Na piętnaście minut dziennie? No bądźmy poważni. A co potem będzie? A co będziesz robił przez następne dwadzieścia osiem dni, jeżeli nie masz kobiety, która cię interesuje, nie jesteś z nią w relacji? Jeżeli nie masz tyle seksu, że... Słuchaj, gdybyś naprawdę miał fantastyczne relacje z kobietami, to byś teraz nie oglądał tego filmu. Więc może to jest szansa na to, żeby w końcu coś zmienić, a nie walić na pusto do pikseli na telefonie. Ja mówię tak ostro dlatego, że mi na tobie zależy i wiem, jak to wygląda. I teraz odpuścisz i co? Będziesz miał dwadzieścia osiem tygodni dryfowania, dwadzieścia osiem miesięcy tłumienia złości, wkurzania się na siebie, obiecywania sobie, że następnym razem do niej zagadam? Czy kolejne dwadzieścia osiem lat życia i udawania, że wszystko jest fajnie, wszystko jest super. Ja nie mówię, że twoje życie jest złe. Na pewno robisz rzeczy w życiu wartościowe, które wnoszą wartość do życia innych ludzi i na pewno przeżyłeś wiele fajnych chwil. Ale zadaj sobie jedno zajebiście ważne pytanie. Czy to jest dokładnie to, jak chcę, aby wyglądało moje życie? Ja ci to mówię jako ktoś, kto szkoli od dwa tysiące ósmego roku ludzi. W wielu przypadkach nowa wiedza to nie jest rozwiązanie. Trzeba zmienić parę fundamentalnych przekonań i zmienić postrzeganie samego siebie i tego nie przeskoczysz, tego nie unikniesz. Ty możesz tylko odwlec w czasie to, co jest po prostu nieuniknione, bo nie ma innej drogi do zrobienia postępu. Po prostu nie ma. Jeżeli nie zmienisz siebie, nie zmienisz swojego postrzegania, to ty możesz mieć najlepsze teksty na świecie, ale kobieta będzie czuła, że coś jest nie tak. A później ty będziesz chodził wkurzony, no jak to, przecież robiłem wszystko tak, jak jest na kursie. No właśnie dlatego. No właśnie dlatego, że dalej masz ograniczające cię przekonania, dalej to wygląda tak, jak wygląda. Więc to nie możesz mieć tutaj pretensji do nikogo, jeżeli teraz w tym momencie nie skorzystasz, nie, nie skorzystasz z tej wiedzy i z, te, z tego procesu. To jest tak banalnie prosty, że na pewno znajdziesz, musiałbyś pracować po osiemnaście godzin na dobę, żeby nie znaleźć czasu, żeby zrobić ten kurs.
W innym przypadku to zwyczajnie oszukujesz sam siebie, jeżeli twierdzisz, że nie masz, nie masz czasu. Bo... Ach, słuchaj, naprawdę, prościej się nie da, prościej się nie da. Na czym polega ten kurs? Jest to dwudziestoośmiodniowy proces, w którym odzyskujesz głos, granice i szacunek do siebie. Nie przez motywacyjne filmiki, tylko przez codzienną prawdę o sobie. Codzienną pracę, która nie powinna ci zająć więcej niż piętnaście minut dziennie. W większości przypadków tych zadań, które dostaniesz. To nie są porady typu stań tak, powiedz to, musisz wierzyć w tamto. To są zadania, które mają ci za zadanie pomóc spojrzeć zupełnie inaczej na siebie i na relacje z kobietami. dziewięćdziesiąt procent tych zadań nie wymaga nawet wyjścia z domu, więc nie mów mi, że potrzebujesz mieć jakiekolwiek tutaj usprawiedliwienie do tego, żeby tego nie wykonać. Ale jak to? Kurs, który ma mi za zadanie pomóc w relacjach z kobietami, nie wymaga od tego, żebym do nich podchodził? Podchodziłeś do tej pory, ale sam wiesz, jakie były efekty. Tu nie chodzi o to, żebyś ty nauczył się, yy, użyję takiej metafory, tępą piłą ścinać drzewo pod nowym kątem, tylko żebyś naostrzył tą piłę. I wtedy nieważne pod jakim kątem zetniesz, to drzewo poleci. Małe kroki każdego dnia i wielkie efekty przez następne lata. Znajdziesz na to czas i większość zadań to praca własna. Możesz to robić nawet jeśli nie masz czasu masowo podchodzić do kobiet. Nie masz w tym momencie żadnych wymówek. Kurs składa się z zeszytu ćwiczeń, workbooka, gdzie masz zadanie na każdy z dwudziestu ośmiu dni, nagrania wideo, dziewięćdziesiąt dwie minuty z paroma sekundami, gdzie tłumaczę Ci, dlaczego masz to robić, co się stanie, jeżeli nie zrobisz tych zadań i poszczególne zadania na każdy dzień podzielone blokami na każdy tydzień. W wyższych opcjach masz tak, konsultację, gdzie Ty wysyłasz mi swój wypełniony workbook, ja to przeczytam i masz konsultację ze mną, gdzie ja Ci wskażę nowy kierunek oraz opcję super totalnie premium, gdzie ja mam konsultację z Tobą co tydzień i wyciągamy wnioski z Twojego workbooka z każdego poszczególnego tygodnia i ja pomagam Ci już pewne rzeczy wprowadzić w Twoim modelu poznawania kobiet, które wyjdą na podstawie pracy z tym workbookiem. Więc w obu przypadkach na pewno zyskasz i nie będziesz zostawiony sam sobie. Poza tym to też jest dla Ciebie motywacja, jeżeli Ty rzeczywiście wypełnił. Bo mi nie chodzi o to, żebyś Ty to po prostu kupił, stwierdził, dobra, zrobiłem, co chciałem. Oczywiście masz do tego prawo, jesteś wolnym człowiekiem, tylko masz możliwość teraz wypełnienia tego i wiesz, że ktoś to przeczyta. Taka praca własna dla mnie osobiście była mega, mega zawsze wartościowa i zawsze była dla mnie początkiem wielu pozytywnych zmian.
Więc to nie jest coś, co należy ignorować na zasadzie takiej, że a, dobra, tutaj nie ma porad, jak zagadać, co napisać, co powiedzieć, jak stanąć, jak pierdnąć, to po co mi to? No właśnie po to, żebyś nie robił cały czas tych samych błędów które i, tych, i przeżywał tych samych reakcji emocjonalnych, które niweczą cały twój trud, całe twoje zainwestowane pieniądze w siebie, bo jeżeli ty możesz mieć najlepszy tekst na podryw na świecie i dziesięć w kieszeni spisanych, a jeżeli za tym twoja podświadomość nie pokazuje tego, że ty jesteś w stanie być tu i teraz jej najlepszym wyborem i ona, i ona nie będzie czuła się przy tobie, jak kobieta powinna czuć się przy mężczyźnie, bo twoja podświadomość, twoja subkomunikacja wyjdzie na wierzch i stare przekonania, no to, to na, każda ilość wiedzy to no nic, nic tu nie da. Dlatego chodzi o to, żebyś ty przestał się bać podejść do kobiety. Nie dlatego, że dostaniesz yy, yy, magiczny tekst, tylko dlatego, że przestaniesz się bać być odrzuconym. Tak jakby ci ktoś w końcu wyciągnął kija z tyłka i byś ruszył do przodu. Kobiety przestaną cię testować, bo nie będą miały już w sumie po co. A nawet jeżeli spróbują, to bardzo szybko odpuszczą. Taki jest cel tego kursu. Bo facet, który jest tym, kto wie kim jest i po nim to widać, że to jest mężczyzna z krwi i kości, no to takich ludzi się nie testuje. No, no bo po co, skoro to widać, kim, kto kim jest. Zamiast pytać, czy ona cię lubi, zaczniesz pytać, czy ja ją lubię. I to zmienia wszystko. Bo przestaniesz być facetem, który błaga o uwagę, ale zaczniesz być tym, kogo się lubi i kogo się, i kogo się szuka, kim kobieta, z kim kobieta chce przebywać. Przestaniesz być miły tylko po to, żeby nie być sam. Zaczniesz mówić rzeczy, które naprawdę myślisz. I paradoksalnie kobiety w końcu zaczną cię lubić bardziej. Rozumiesz to? Na pewno masz takich znajomych, którzy mówią co chcą, a kobiety z jakichś, z jakichś powodów za nimi lgną. Ciekawe dlaczego. No właśnie, no właśnie. Nie będziesz musiał już udawać kogoś, kim nie jesteś. Nie będziesz musiał kłamać, że coś lubisz, kiedy czegoś nie lubisz. Nie będziesz musiał się przyporządkować tylko po to, żeby licząc na to, że ktoś cię polubi. Dodatkowo, jeżeli już jesteś zmęczony jakimiś księżniczkami toksycznymi, które mają tylko standardy, a jedyne co mają to, to jakąś tam urodę i to jeszcze podrasowaną kosmetykami, to przestaniesz siedzieć w tym takim dziwnym cyklu emocji, które powodują, że ty ostatecznie tracisz szacunek do samego siebie. I pewnych rzeczy ty już nie będziesz musiał kobietom nawet tłumaczyć, bo twoja obecność będzie mówiła to za ciebie. Koniec robienia z siebie błazna, nawet mimo woli, Czas na życie z jajami. Rozumiesz? Z jajami, jak facet, jak facet z jajami. Jakie są, jakie są opcje? Tak, na początku masz sam workbook i tej opcji szczerze mówiąc nie polecam. Oczywiście możesz ją wziąć, ale moim zdaniem największą wartością w tym wszystkim jest to, że będziesz miał możliwość indywidualnej pracy ze mną w trakcie, w, w trakcie lub po zakończeniu tego zeszytu ćwiczeń. To jest najważniejszy element tego. Kolejna rzecz, to masz właśnie ten zeszyt ćwiczeń i konsultację półgodzinną ze mną na końcu. Na końcu zakończonego procesu wysyłasz mi ten zeszyt ćwiczeń twój wypełniony. Ja go czytam i, i omawiam to, co w nim jest. I pomagam Ci określić nowy plan działania. Na podstawie tego, co wyszło z tego zeszytu ćwiczeń. Wskazuję Ci rzeczy, które możesz jeszcze poprawić lub na których warto się skupić, żebyś Ty miał coraz lepsze te efekty w relacjach z kobietami. To jest ten pakiet full. Pakiet premium to jest tak, że spotykam się co tydzień. Co tydzień wysyłasz mi swój wypełniony tydzień w workbooku i ja prowadzę Ci taką konsultację, gdzie wyciągamy wnioski i patrzymy, jak na bieżąco przełożyć rzeczy z tego workbooka na Twoje relacje w kontaktach z kobietami. Oczywiście, jeżeli będziesz miał jakieś też bieżące tematy w zakresie poznawania kobiet, no to wiadomo, że też je wtedy tam możemy omówić. Dlatego jeżeli miałbym Ci coś polecić, to zdecydowanie to, żebyś wziął opcję z konsultacją, najlepiej z konsultacjami, ponieważ jeżeli będzie okazja do tego, żebyśmy zajrzeli w Twoje przekonania, w to, co myślisz i poprawili trochę to, to właśnie zadzieje się coś, co jest piękne. To jest piękne i to jest najlepsze w temacie budowania relacji z kobietami, uczenia się relacji z kobietami, że małe zmiany dają kolosalne efekty. Mnie to zadziwia od tylu lat za każdym razem, jak, jak drobne zmiany potrafią wprowadzić kolosalne efekty. Ja Ci mówię tutaj o tym, co nie, no, niewiele osób będzie w stanie Ci tutaj pokazać. Praca własna, praca z własną podświadomością to jest coś, co Ci pomoże spojrzeć na pewne rzeczy zupełnie, zupełnie inaczej. I zyskasz tak naprawdę nowy wymiar wolności, bo inaczej będziesz się zwyczajnie kręcił jak gówno w przeręblu od kursu do kursu. A ja nie chcę, żebyś Ty tracił czas tylko i kupował ciągle nową wiedzę, tylko chcę, żebyś ty kupował nową wiedzę po to, żeby mieć z niej jeszcze lepsze korzyści. I kiedy zrobisz ten cały plan i spotkasz się ze mną na konsultacji, zrozumiesz, że wszystko, co powiedziałem tutaj, było prawdą. Gdzie możesz sprawdzić ceny i zamówić ten kurs? Kurs jest dostępny na stronie uwodzenie dwadzieścia cztery kropka p l łamane przez dwadzieścia osiem. I tam jest też instrukcja, jak zamówić. Na stronie pod opisem każdego pakietu jest kurs. Czyli wchodzisz, przewijasz na dół strony, masz opisy pakietów i tam jest instrukcja, jak możesz zamówić. Jeżeli oglądasz na YouTube ten film, to link też jest w opisie tego filmu. Pod tytułem tego filmu klikasz trzy kropki więcej na telefonie komórkowym i tam wyskoczy Ci opis i w opisie masz link do tego kursu. Co do gwarancji. Wykonujesz wszystkie zadania, wysyłasz mi formularz, ale ma być wypełniony. Wysyłasz mi formularz, wypełniony formularz. Jeśli z czystym sumieniem będziesz w stanie powiedzieć mi, że ten proces nie, nie wniósł nic pozytywnego do Twojego życia, to Ci zwrócę pieniądze. Bo ja chcę naprawdę, abyś się do tego przyłożył i poznał, jaką to ma wartość. Bo lekarz też, słuchaj, nie daje zwrotów za niezastosowanie się do leczenia. A ja chciałbym, bardzo bym chciał, żebyś ty rzeczywiście wykonał ten proces. No i zaj- większość tych zadań nie zajmie ci więcej niż piętnaście minut dziennie, minimum. Możesz oczywiście dłużej się na to, na to, na to przeznaczyć. Ale jak tutaj je na nie patrzyłem, no to, no, no to, to naprawdę no, ciężko byłoby przekroczyć pół godziny dziennie moim zdaniem na te zadania. I pamiętaj, czas na działanie jest teraz. Nie musisz się zmieniać, masz do tego prawo, możesz nadal być wersją siebie, która się chowa, ale jeżeli czujesz, że masz już dosyć, to zobacz, kim możesz się stać, gdy przestaniesz być tym, kto czeka. Zapraszam. uwodzenie dwadzieścia cztery kropka p l łamane przez dwadzieścia osiem.